Cześć, nazywam się Jacek Sierżyński, jestem fotografem ślubnym. Dzisiaj zapraszam na porównanie dwóch lamp, Quadralite stroboss sześćdziesiąt evo i Quadralite stroboss V jeden. Są to dwie bardzo podobne lampy, różnią się bardziej konstrukcją i troszkę obsługą. Dostaję sporo zapytań od osób, które planują ją kupić, dlatego opiszę Wam pokrótce swoją opinię na ten temat, czym się różnią. W sumie jest, tych różnic nie jest jakoś dużo, ale dla kogoś mogą być istotne, tak jak dla mnie. Ja od razu zrobię taki mini spoiler, że uważam, że warto dopłacić, ale to każdy musi zdecydować sam, ze względu na to, że każdy ma jednak inne potrzeby. Jeśli chodzi o Strobossa sześćdziesiąt evo, kupiłem go z tego powodu, że ma dedykowany akumulator. W końcu pozbyłem się paluszków w porównaniu do wersji zwykłej i uważam, że to był bardzo dobry zakup na tamtą chwilę. Po wyjściu Strobossa V jeden, który jest podobno wzorowany na prophoto A jeden, to pojawiło się sporo takich właśnie porównań, chociaż są to lampy z dwóch różnych półek cenowych. No, tak naprawdę za, w cenie prophoto można kupić pięć Strobosów V jeden, więc wydaje mi się, że kalkulacja jest jasna, chociaż na pewno prophoto świetnie się sprawdza. Z tego co widziałem, ma też wytrzymalszą stopkę, więc na pewno warto, ale czy aż za taką różnicę w cenie? Wydaje mi się, że nie, szczególnie w naszych realiach, gdzie no jednak czasem łatwo uszkodzić tą lampę i wtedy tak naprawdę można mieć w torbie dodatkową w tych samych pieniądzach co prophoto albo i więcej. Czym się różni Stroboss sześćdziesiąt evo od V jeden? Największe różnice to w głowicy, w budowie głowicy. Jeśli chodzi o rozpraszanie światła, to jest wiele porównań w internecie. Na pewno jest ono bardziej równomierne, na przykład jeśli używacie parasolki w plenerze, czy nawet w pomieszczeniach, jest ono bardziej tym światłem wypełnione, ten modyfikator. Dlatego na pewno tu będzie różnica widoczna. Znowuż przewaga wersji sześćdziesiąt evo jest taka, że ma się odbłyśnik i dodatkowy rozpraszacz. Dzięki temu jest pokrycie szerszych obiektywów. Oczywiście jeśli ktoś odbija od sufitu czy ścian, nie ma to znaczenia, ale w przypadku, kiedy ktoś używa tej małej białej karteczki jako odbłyśnika, no to może mieć znaczenie. W tym przypadku akurat wersja V jeden ma fajną opcję, że można stosować dodatkowe modyfikatory na magnesach. Jest ich bardzo dużo. No, cenowo nie są tanie, ale wydaje mi się, że warto, bo są bardzo wygodne w korzystaniu. Ja akurat osobiście ich nie mam, ale e, mój kolega z nich korzysta i jest bardzo zadowolony.
Więc na pewno jest to fajne rozwiązanie, że nie trzeba dokupywać jakichś dodatkowych rzepów, przyklejać jakiś gumeczek czy coś, że jednak na magnesie wszystko jest i fajnie się sprawdza. Dodatkowo, co mi się bardzo podoba, głowicę można odchylać w tył bez obrócenia o sto osiemdziesiąt stopni głowicy, więc jest to bardzo wygodne i szybkie, szczególnie jak się przechodzi z kadru poziomego w pion i odwrotnie, więc naprawdę to przyspiesza pracę. Akumulatory się różnią, ale jeśli chodzi o wydajność, są zbliżone, z tego co pamiętam różnica nie jest duża, jeśli chodzi o wydajność. Szybkość ładowania jest, jest też ta sama. Co mnie urzekło, to sposób mocowania na stopce. W końcu jest to quick release, czyli szybkie uwolnienie bez skręcenia kółeczkiem, które czasem się lubiało zablokować, nie tylko na Sony, ale też na innych systemach. Jak za mocno się dokręciło, to czasem nie chciało się odkręcić i, i w pośpiechu można było uszkodzić stopkę. Dlatego w tym przypadku wydaje mi się, że jest to bardzo praktyczne i naprawdę szybkie. I szkoda, że, że wcześniej nie zaczęli tego stosować. No i ergonomia. Na pewno jeśli chodzi o menu i guziki, jest bardziej przemyślane, jest bardziej intuicyjne, więc w tym przypadku szybciej można sterować innymi lampami i nie trzeba się za długo zastanawiać, co wcisnąć, żeby zmienić odpowiednią funkcję, dlatego w tym przypadku jest to duże ułatwienie. To są takie najważniejsze rzeczy, które ja doceniam i wydaje mi się, że w tym przypadku warto. Akurat jak ja kupowałem w wersji Godox V jeden, to sprowadzałem z Niemiec, to nawet zapłaciłem troszkę więcej niż jest na rynku polskim, więc nawet cena mnie zaskoczyła, że jest poniżej tysiąca złotych, bo tak przez chwilę się obawiałem, że może być, być dużo wyższa, ale jestem zadowolony z zakupu i polecam wszystkim. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam. Myślę, że tutaj jestem w stanie Wam coś podpowiedzieć, jeśli chodzi o obsługę czy zastosowanie tych lamp. Pozdrawiam. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Cześć.